Dzień dobry, dzisiaj jest trzeci dzień obozu i będziemy się dzisiaj łączyć z każdym po kolei, ale Was witam bardzo serdecznie na studiu yy, Żeliexpressu. No i na początku będziemy się łączyć z Bartkiem Stopą.
Dzień dobry. Dzisiaj zaczęliśmy drugi dzień obozu. Na treningu była gra jeden, dwa na jeden. Było dużo gry, podań, bardzo dużo strzałów na bramkę dla Żeliexpressu Bartek Stopa.
Dziękujemy Bartkowi za y, nasze opowiedzenie, y, jak było, więc teraz będziemy się łączyć ze Stasiem Pachutą.
Dzień dobry. Oto trwają animacje są, z naszymi paniami. Są bardzo fajne. Nawet, nawet starsze roczniki grają w turniej ping-ponga. No i za chwilę idziemy na obiad. No i jeszcze jest pochmurna pogoda. Dla Żeliexpressu Stanisław Pachuta.
Dzięki Staś, ale po obiedzie mogliśmy porozmawiać z rodzicami, a o tym opowie Hubert Samsel.
Dzisiaj po obiedzie czytaliśmy przez dwadzieścia minut. Ja, cała grupa czytała przez dwadzieścia pięć minut. Ja akurat czytałam taką książkę y, Mieszko Bohater o piłce nożnej. I później dzwoniliśmy do rodziców, y, do rodziców i było bardzo fajnie. Dla Żeliexpressu Hubert Samsel.
Później się dziękujemy my Hubertowi, później się łączymy z Frankiem Małyszem, co opowie nam o Biedronce.
Byliśmy w Biedronce i kupiliśmy, ja kupiłem dwa, y, z moim kolegą Bartkiem dwa soki, mm, paluszki, dwa, dwa opakowania i bułki.
Nie można, by, e, nie można było lodów, szkoda, ale jest brzydka pogoda, więc rozumiem czemu. A co ty kupiłeś?
Ja kupiłem jagodziankę, yy, sok sto procent jabłko i ciastka hity o smaku czekolady.
Dla Żeliexpressu Franek Małysz.
Dziękujemy Frankowi Małyszowi z- za y, opowiedzenie, co było w Biedronce i tak. Teraz przenosimy się do Tomasa, jak było w dzisiejszym dniu.
Właśnie się kończy dzień. Dzisiaj najfajniejszy był trening. Mieliśmy dużo gry dwa na jeden. Potem był mecz końcowy. Właśnie zaraz za jakieś dziesięć minut będziemy szli na odprawę, którą prowadzi albo trener Filip, albo, albo trener Mateusz. Dla Żeliexpressu Tomasz Łubiec.
To dzisiaj już będzie koniec Żeliexpressu. Nazywam się Tymek Timofiejew. No i jutro, jutro się widzimy. Cześć.